No to się już kameruje.
Od razu kamery, nie ma lekko.
Jezus Maria, witam.
Cześć, cześć. Piona. Jak tam, powiedz mi, cieszysz się, że obóz przygotowawczy się już rozpoczyna?
Cześć. Cieszę się. Klasa jest.
Cieszysz się? Jest radość?
Jest.
Przygotowanie, zdrowie jest?
Jest.
Samopoczucie jest?
No tak średnio bym powiedział, bo słońca nie ma, ale będziemy nad tym pracować.
Odpocząłeś trochę?
Tak, wypoczęty, naładowany, pełen energii, gotowy do działania.
Poznam się z kolegami z drużyny z podstawowej Ekstraligi, bo jeszcze nie miałem takiej okazji i na pewno będzie to fajne przeżycie.
Cieszę się, że będę mógł się zintegrować z resztą drużyny.
Czy cieszysz się z tego, że obóz przygotowawczy się już rozpoczyna do sezonu?
Tak, bardzo się cieszę. Myślę, że spędzimy kilka dni w swoim towarzystwie, poznamy siebie lepiej oraz mamy zaplanowane kilka czynności.
Odpocząłeś trochę wakacje po tamtym sezonie?
Tak, czuję się w porządku. Zazwyczaj w sezonie zawodnik nie ma sposobności pochylić się nad rzeczami, które sprawiają mu naprawdę ogromną przyjemność, dlatego wykorzystałem te kilka miesięcy nieposiadania przy sobie obowiązków, zobowiązań wobec klubu czy jazdy na motocyklu. Z tego powodu spędziłem ten czas bardzo przyjemnie i to według własnych preferencji oraz własnej miłości.
Udało się troszkę odpoczynku złapać też?
No w sumie nie było tak jakoś za dużo okazji. Też był ten obóz kadrowy z Malty za granicą, więc no tak cały czas aktywnie raczej.
Czyli raczej aktywnie, co robiłeś, jeżeli chodzi, jakie aktywności, żeby utrzymać się w formie?
Różne ćwiczenia ogólnorozwojowe na sali mieliśmy, też trochę z boksu, do tego bieganie jakieś, więc i też jak jest pogoda na motocrossie jeżdżę, więc na motorze też poza sezonem żużlowym w innej formie.
Podobno całkiem nieźle sobie radzisz na tym motocrossie, lubisz to bardzo? To taka twoja pasja, druga miłość?
Lubię, tak, i zawsze kiedy mam wolne, to jadę i też relaksuję się przy tym. Też ustawienia motocykla tam są ważne, zawieszenia, więc myślę, że też to pomaga w żużlu.
Skąd w ogóle pomysł na to, że ten obóz jednak będzie w Częstochowie troszkę inaczej niż w ostatnich latach?
Uważamy, że wcale nie trzeba wyjeżdżać na drugi koniec świata, żeby się integrować, tym bardziej, że wiemy, że okolice Częstochowy zapewniają wiele atrakcji, także tutaj na miejscu jest co robić i przede wszystkim głównie nam chodzi o integrację i plan działań jest tak rozpisany, żeby zawodnicy naprawdę nie narzekali na nudę i mieli co robić i mam nadzieję, że wszystko nam wypali i wszyscy będą zadowoleni.
Are you happy that the pre-season camp is starting now?
I would have been happy if it would have started 1 month ago and not now. It's a little bit too late. I'd rather be out racing my bike, but no, it's good. It's nice that we can get all the guys together and get the team spirit going before the season starts. And yeah, I'm looking forward to a few good days with all the boys.
Co gracie? Przyznajcie się.
Co grasz?
Ja gram na Instagrama.
A, na pewno Włókniarza oczywiście.
Oczywiście.
No i to mi się podoba.
I'm happy that the season getting closer, and hopefully the weather will soon start to change so we can get back on the bike and start racing again.
Ja nie wiem, nie wyobrażam sobie. Będziesz tak latał, chłopie? No właśnie.
Podobno nie jest to takie proste.
No, wydaje się ciężkie.
Nie chcesz jednak zrezygnować?
Chcę.
No i Kuba, jak się czujesz w tym kasku? I w stroju?
No dobrze, trochę inaczej niż w żużlowym, ale też pasuje do twarzy.
Jesteś odrobinę przerażony tym, no bo ten pokaz, który tam się dzieje, wygląda troszkę przerażająco. Czy jednak nie czujesz obaw?
No, wygląda ciekawie, zobaczymy. No, pierwszy raz w sumie na tym jestem, ale lubię takie sporty ekstremalne, więc myślę, że będzie fajnie.
How do you feel before this?
I don't know. I'm not gonna do it, so I'm just gonna be watching today and see some of the other guys in this big machine. It looks a little bit crazy, but yeah, it's probably fun.
Jak pan trener myśli, zawodnicy sobie poradzą?
Zdecydowanie tak. Ja tylko żałuję, że dopadła mnie choroba i nie mogę dzisiaj wystartować. Po pierwsze, podróż do Katowic była straszna, gdzie nasz kierowca jechał 120, gdzie było ograniczenie do 100. Skakaliśmy, tam już mieliśmy to właśnie ten taki trening na sucho. I to jestem wykończony, a dwa to jest już teraz na poważnie, to cardio nie pozwala mi na to, żebym ten, bo może...
Bo tak to chętnie by trener pewnie spróbował, gdyby nie to.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie. Zawsze chciałem być lotnikiem, ale spadochroniarzem.
Are you a little scary?
Nope, not at all. I'm excited, if anything.
Wszystko zabieramy ze sobą.
Jak chłopaki, spisali się?
Bardzo ładnie.
Tak?
Ja że sportowcy od razu.
Tak, od razu.
Okej.
A jak było, chłopaki?
Ale przeżycie.
Tak?
Coś innego całkiem niż żużel.
Tak?
Fajnie, fajnie.
Jakie to uczucie latać?
Nieznajome przede wszystkim. Strasznie śmieszne, fajne uczucie. Takie uczucie nieważkości trochę.
Kacper opowiada, jak było.
Klasa. Klasa klasowa, klasa światowa. Pierwsze wejście, drugie to już... No strasznie się trzeba skupić na fizyce swojego ciała i jak to wszystko pracuje, jak to działa, ale no to ostatnie wejście, jak już człowiek ogarnął, o co kaman, to nie chciałby wychodzić, nie?
It's nice to know I have this kind of place close to home, so I think I'll be coming here a little bit more often because I don't like when I'm not good at something and I think I need to practice, but yeah, cool experience.
Tak trzeba trochę ten balans poczuć i no, przyzwyczaić się do tego podmuchu. Dobrze się też ułożyć rękoma, więc nie jest takie proste, jak się wydaje.
Tak będziemy latać w tym sezonie.
Taki jest plan? Taki jest plan?
<laughs> Taki jest plan.
Obiecujesz?
Nie no, może nie, bo to wyglądało tragicznie. Bez instruktora. O.
Jak widać, chłopakom się bardzo podoba. Szukaliśmy wszelkich możliwych zajęć, jakiejś rozrywki dla chłopaków. A dzisiaj gdzieś tam rano w Katowicach polatali w tunelu aerodynamicznym, przerwa, przyjazd do Olsztyna. Chcieliśmy zobaczyć, jak grają Duńczycy, bo wiemy, że to jest taki drugi sport narodowy w Danii. No i rzeczywiście to, co prezentuje Mikkel Michelsen w badmintona, to jest szacun duży. Ale chłopaki, którzy tu byli dzisiaj na początku, gdzieś tam początek w ogóle sobie słabo radzili, a teraz już super i mega im się podoba. Fajnie, bo to jest bardzo szybki, refleksyjny sport, więc coś takiego na pewno żużlowcom w wielu aspektach się może przydać.
Trenerze, jak się grało? Jak emocje?
No super, no powiem ci kolego, że szacunek do tych badmintonistów, super grają, fajna zabawa i dzieci, i młodzież, rodzice, także jestem pod wrażeniem fajnej sali, super sali, super przyjęcie, że dziękuję tutaj organizatorom, że mogliśmy skorzystać z badmintona i już żeśmy zarezerwowali wczoraj, zadecydowaliśmy, przyjedziemy tu drugi raz, żeby poszkolić technikę i żeby później stworzyć jakąś fajną zabawę i fajne zawody.
Czy zostaniesz badmintonistą?
Babingtonistą czy babingtonistą? Nie. <laughs>
Nietypowy sport, na pewno bym wrócił, zagrał jeszcze raz, podobało mi się, nie ukrywam. Był to mój pierwszy raz, także błędy się zdarzały, trochę ich było, ale może przyjdę następnym razem, się pouczę i będzie to dużo lepiej wychodziło.
Who's won? Mikkel, congratulations.
It was a good game. Oh, I'm speechless, you know, that kind of win, you know, is so important to me. Just want to thank my family, my sponsors, all the fans. Couldn't have done it without them. Such a great feeling.
<laughs> Congratulations.
Thank you.
And I am just happy that he feels so happy about beating me in badminton. So, you know, he's the new guy in the team. I got to make him happy as a captain here. So.
Fajnie było, coś nowego, tak to w domu coś tam czasami sobie zagrałem, może parę razy w życiu, ale fajnie dzisiaj tak trochę bardziej profesjonalnie, więc na pewno coś fajnego.
Jasne, powiedz mi, no bo taki obóz, no to przede wszystkim chyba dla was integracja. Jak uważasz, ważne są takie spotkania dla was zawodników?
Myślę, że tak, no bardzo ważne jest właśnie to zgranie z zawodnikami. Więc myślę, że się cieszę, fajnie to wszystko wygląda, fajnie się dogadujemy w drużynie.
It's a big sport, and we have the best badminton player in the world, Viktor Axelsen. So yeah, it's a popular sport.
Do you like it?
Yeah, I like it, but you know,
Speedway is better?
I prefer something with an engine between my legs. So it was a nice, funny day playing with some the sponsors and different people, and we had a great time. But for sure we miss racing on our bikes, and hopefully the weather will be better soon and we can get back on the track and do some laps.
Wyspani?
W miarę tak, wypoczęci.
No Kacper Woryna myśli inaczej, uwaga, już pytamy. Kacper, dlaczego jesteś niewyspany? Co to robiłeś w nocy? Przyznaj się.
Tarzałem się, biłem się z myślami.
Tak, cały czas myśli przy pierwszym meczu, jak rozumiem, przy pierwszych startach, prawda?
No, jak w tym Grudziądzu z tego czwartego wystartować. No.
Nie ma tam łatwo, co?
Jak ten drugi łuk zaś ogolić, tak jak w 15. Będę kombinował, no.
Musisz na obozie integracyjnym bardziej tak, wiesz, wyluzować się, odpocząć, żeby głowa odpoczęła.
Niby tak, ale to już jest za późno, żeby przestać myśleć. To już jest ten okres. Już pierwsze słoneczko, już pierwsze myśli, już klamka chodzi w nocy, za ręka tam szkubie, już to. To już jest ten moment, nie? Po prostu.
To może chociaż w tych pięknych okolicznościach przyrody troszkę zapomnisz o tym.
Nie wiem, no jak zrobimy pętlę, no to znowu w kółko, no to jak zapomnieć, no.
Powiem, żeby chociaż w inną stronę, w prawo, a nie w lewo może.
No to jak tak, to może troszkę człowiek zapomni, ale nie sądzę, nie sądzę.
Idę zagadać do nich.
Chłopaki, jak się podobało? Jak widoki?
Fajnie, fajnie, elegancko.
Super fajne tereny tutaj, więc do pobiegania naprawdę fajnie.
I was a little scared at the beginning because my ankle is 100% healed, but it's still not like 100% stable. So running on so many rocks and stuff was a little sketchy, but it felt good. It was fun, good training. It was nice to get up to the very top of all the rocks up there to see the view over the city. So yeah, nice to try something else.
No bunkrów nie było, no ale też było zajebiście.
Lechu, rozgrzewaj się!
No było grubo. <laughs> Jaki jest plus? Plus jest taki, że jak ktoś jest sportowcem, który już uprawia tego sportu, no to jak się mu wyda jakieś komendy, no to szybko reaguje. No i to jest naprawdę turbo.
Jestem jak Najman, będę czekał na Stanowskiego tutaj.
Zwarci i gotowi na trening?
Gotowi.
Leon, how do you feel after this? Do you like gym?
I feel fresh, I feel good, excited about the new season. So yeah, I like more be outside and race on my bike. But today the weather is not good. It's snowing, and hopefully we should soon be start racing. Next week it looks better, so hopefully we will soon be racing on the track.
When I was younger, I liked to go to the gym all the time, but as a speedway rider, you don't need to be a bodybuilder. You just need to be fit and strong, but not like a bodybuilder. So I don't go to the gym as much as I used to. Now I run and cycle a little bit more, but I still try to go to the gym like 2-3 times per week and do like a full body workout.
Why did you tattoo the lion?
So obviously I'm born in August, 19th of August, and that sign, the horoscope sign is a lion, so that's why I have a lion here.
Can you show me this?
I've had it for many years.
To jest twoja chwila prawdy.
No,
Dasz radę?
dam radę.
160, 160 tu jest. Czy da radę? Uwaga, 160, pierwsza próba. Mamy to.
160 na 2.
Jak się czujesz po tym, kiedy dźwignąłeś ciężar 160 razy 2?
A no czuję się jak Pudzianowski. Jest bardzo dobrze.
Zazdrościsz koledze takich umiejętności?
No, zazdroszczę bardzo.
What do you think about the new teammates, Leon? You are captain.
Yeah, I think it's very good. The team looks very exciting. We have a very young team. I'm the <laughs> oldest guy now, and I still believe I'm pretty young. So a young, fresh and strong team who is very excited about the new season.
Misiek, zaczynamy ostatni dzień obozu integracyjnego. Jak twoje samopoczucie?
A bardzo dobrze, dzisiaj trochę w squasha pogramy, więc też jakaś inna forma treningu, fajny taki piłka szybko lata, więc na pewno nam się przyda takie coś.
Przy serwisie nie można uderzyć u góry w linię czerwoną i po uderzeniu piłka nie może też dotknąć linii pośrodku i musi wpaść w ten kwadrat tutaj, przeciwnika. Jedna noga zawsze w kwadracie przy serwisie lub dwie, tak?
Jesteś klubowym fotoreporterem, fotografem, no ale jak widać nie tylko na zdjęciach się znasz, no bo tutaj widzę, że będziesz również dzisiaj instruktorem squasha dla chłopaków.
Tak. Wprowadzę ich, można powiedzieć, w takie początki squasha, podobno niektórzy już grali. Na co dzień tutaj, znaczy może nie na co dzień, ale co poniedziałek prowadzę ligę squasha, więc mam nadzieję, że będzie fajna zabawa. Mamy godzinkę na to, żeby trochę chłopaków od żużla odciągnąć myślami i pobiegać z nimi trochę po parkiecie i trochę ich zmęczyć.
Trzeba wyczuć piłeczkę, ale będzie dobrze.
Piję wodę, bo lubię, nie dlatego, że się zmęczyłem.
Myślę, że to jest takie sport powiązany z fitnessem, bo fajnie tu się da spalić kalorie, trochę się spociłem, zmęczyłem, ale ogólnie też przyszedłem drugi raz na pewno.
Jak Ci się podobało, jak to wyglądało z Twojej perspektywy?
Bardzo mi się podobało, myślę, że przyjemny obóz, fajnie się poznaliśmy z chłopakami. Ogólnie na pewno na plus, fajnie też, z jednej strony fajnie, że na miejscu, fajnie się dogadujemy z chłopakami i podoba mi się.
It's been fun, we've done a bunch of different stuff. We're going on day 5 now, so everyone is a little bit tired. In general, camp has been great, but I'm looking forward to a few days off.
Dobiega do końca obóz integracyjny. Jak oceniasz ten obóz? Jak Ci się podobało, Kacper?
Bardzo mi się podobało, dalej mi się podoba, aż się nie chcę wracać do domu, ale pora na przyjemności też domowe.
Bardzo mi się podobało, spędziliśmy z chłopakami bardzo aktywnie ten czas, było dużo rzeczy, które robiliśmy, różnych rzeczy, popróbowaliśmy nowych sportów. Mogliśmy się sprawdzić również jako kucharz, wcieliliśmy się również w rolę szefa kuchni. Pogotowaliśmy trochę, mam nadzieję, że gościom smakowało. Bardzo mi się podobało na tym obozie, ponieważ poznałem nowych chłopaków, którzy dołączyli dopiero do tej drużyny. Zintegrowaliśmy się z nimi i myślę, że wkroczymy w ten sezon z grubego kopyta.